Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dziś oprócz mistrza Jarosława, witaj mistrzu, moi drodzy, yy, wszystkie zwierzęta, yy, jeleń, sarna, lis, bóbr, jedynie nam brakuje jednorożca, moi drodzy. Nie mamy niestety jednorożca, jednorożcy.
Nie ma jednorożca.
Moi drodzy, dziś chcielibyśmy wam z mistrzem Jarosławem zaprezentować pewną technikę, technikę obalenia. Moi drodzy, napastnik łapie nas i zaczyna się szarpanina. Popatrzcie, moi drodzy, idę po jego nogę tu. Spójrzcie, wykonuję taki, o właśnie, wykonuję taki gest, jakbym chciał iść po nogę. Jeżeli tej nogi nie zabierze, to ją złapię i go obalę w tą stronę. Ale domniemam, że gość wyhaczy, że chce mu wziąć nogę, odsunie się. I w tym momencie, popatrzcie, druga ręka, podgarnięcie. Zobaczcie. Z drugiej strony to pokażemy, spójrzcie. Łapiemy się tu, spójrzcie. I teraz tak, idę po nogę, wiadomo, że nogę zabierze. Więc teraz spójrzcie, wchodzę tu, przenoszę i uderzam. Zobaczcie. Gdybym, <laughs> gdybym nie miał uchwytu, a złapałbym go tu za rękę, zobaczcie, wygarniam, hop. Jak karuzela? <laughs> Popatrzcie, bardzo prosta rzecz. Trzymam, oddalam, nie, nie łapię się tu, bo za chwilę mi z bani przyłoży. Zobaczcie, żeby mi nie uderzył z bani, wyciągam jego rękę. Schodzę po jego rękę i spójrzcie, druga ręka idzie pod spód, a ta idzie na wierzch. Oczywiście tu macie dźwignię, więc gdybyście poszli dalej, hop, o, i tu możecie przytrzymać. Wstawaj, mistrzu, koniec wylegiwania. Wszystko dobrze? Panie Bobrze? Chyba tak. Moi drodzy, spójrzcie. Zapytacie, co będzie, jak nie weźmie tej nogi. Jak nie weźmie tej nogi, to biorę tą nogę, przytrzymuję i go wywracam, tak? Więc lepiej, lepiej tą nogę zabrać. Moi drodzy, i popatrzcie. Idę, głowa ciasno, nisko. Ja bym chciał z bani uderzyć. Nie da rady z ręki. Nie da rady. Idę po nogę raz, obciążam rękę, przekładam dwa. Pokażemy to, pokażemy to, moi drodzy, bez, bez mistrza. Technika, sama technika, moi drodzy, jak wygląda. Wchodzę raz tu, czyli do gardy. Wchodzę raz, idę po nogę. Noga się wycofuje i teraz przekręcam całość jak kierownicę. Spójrzcie. Zobaczcie. Wchodzę po nogę, wymuszam ruch. Przy okazji obciążam tą stronę i uwaga, wyciągam ręce do góry i uderzam. Moi drodzy, Mam nadzieję, że technika się Wam spodobała. Jeśli tak, zostawcie ślad, udostępnijcie, napiszcie komentarz. Moi drodzy, dziękuję również wszystkim patronom. Jeśli nie jesteś jeszcze patronem, to możesz nim zostać. Także zapraszam do tego, abyście współuczestniczyli w kręceniu tych filmów. Dzięki, mistrzu. Moi drodzy, i pamiętajcie, w realnym świecie tylko realne zwierzęta. Jednorożce tylko w bajkach.